Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Jeepa Compass po liftingu, którego zdecydowanie nie można nazwać kosmetycznym, ponieważ w jego ramach dostaliśmy nowe wnętrze, nowe multimedia i też nowe układy napędowe w postaci hybryd plug-in i właśnie taka hybryda o mocy 240 koni, czyli ta mocniejsza, znalazła się w egzemplarzu testowym. Jest on też w wersji wyposażeniowej Limited. Startujemy! Lifting Compassa nie wprowadza za to zbyt wiele zmian, jeśli chodzi o nadwozie tego modelu, ponieważ przeprojektowany został przedni zderzak na taki o trochę bardziej agresywnym wyglądzie i to wszystko, co udało mi się wychwycić, i cała reszta jest taka sama jak wcześniej. Oznacza to, że wciąż w przypadku testowanego Jeepa mamy do czynienia z przyjemnie prezentującym się kompaktowym SUV-em z pewną porcją kanciastości, która w połączeniu z kształtem atrapy chłodnicy zdradza, z jaką marką mamy do czynienia, ale ogólnie Compass jest bardziej uniwersalnym stylistycznie samochodem niż Renegade, który jest znacznie mocniej inspirowany pod kątem wyglądu kultowym Wranglerem. Odświeżenie omawianego modelu wprowadziło za to do jego oferty nowe wzory felki lakiery i w prezentowanym egzemplarzu w drugiej od dołu wersji Limited znalazły się występujące w standardzie w tej odmianie 18-calowe obręcze, a za lakier Metallic zapłacić trzeba było 3700 zł. Wariant hybrydowy od spalinowych poza oznaczeniem 4xe niczym wyraźnym się nie różni. We wnętrzu za to można mówić w Compassie o prawdziwej rewolucji, bo dotychczas widzieliście przedliftowy kokpit, a teraz prezentuję nowy i zmiany są tak duże, że śmiało nie powstydziłaby się ich zupełnie nowa generacja tego modelu. Wypadają one wizualnie moim zdaniem zdecydowanie na plus, bo projekt jest teraz nowocześniejszy i bardziej elegancki, chociaż też mniej czuje się w nim taki jeepowy klimat, co trudno jest postrzegać jako realną i obiektywną wadę, no ale fakt zostaje. Co istotne, zmiany stylistyczne nie pociągnęły za sobą eliminacji fizycznych elementów sterujących do obsługi klimatyzacji czy systemu audio, a wręcz ten segment jest teraz bardziej przejrzysty i lepiej rozplanowany pod kątem przycisków. Poniżej mamy porty USB 1C, drugi A, taka sama kombinacja z tyłu, to mi się podoba, że każdy znajdzie złącze odpowiednie dla siebie. Mamy obok dźwigni zmiany biegów wybór trybów jazdy przy pomocy przełącznika, który trochę mniej tak oldschoolowo, terenowo wygląda niż pokrętło, które było dotychczas, ale też jest wygodny. Dodatkowe terenowe ustawienia przełączać można również przy pomocy fizycznych przycisków. System inforozrywki z 10-calowym ekranem pojawia się w Compassie wraz z wersją Limited. Aby mieć fabryczną nawigację bez dopłat, trzeba zdecydować się jednak na jedną z droższych wersji. Do Limited można ją zamówić za 7800 zł, astronomiczna kwota. Dostaje się też wtedy, co prawda, sterowanie ruchem stopy klapą bagażnika, a także aktualizację ruchu drogowym, no ale wciąż nie jest to interes stulecia. Pewnie korzystałbym jednak z Android Auto i Apple CarPlay, które jest tutaj obecne również pod kątem wyświetlacza, oferują bardzo dobrą jakość, też świetną reakcję na dotyk. To w takim smartfonowym stylu cała obsługa jest utrzymana. Nie podoba mi się to, że w menu mamy bardzo małą czcionkę, zupełnie niepotrzebna jest tak mała, biorąc pod uwagę rozmiary wyświetlacza, ale poza tym wypada on ok. Szybkość działania jest bardzo dobra, w innych miejscach elementy interfejsu są już odpowiednio duże. Mamy personalizowalne ekrany domowe, przez brak nawigacji nie ma za bardzo co w nich umieszczać, no ale zawsze jest taka opcja, więc jest to zdecydowane usprawnienie względem tego, co było kiedyś.
Kierownica Compassa wraz z liftingiem została przeprojektowana, prezentuje się ona moim zdaniem teraz lepiej i mniej topornie pod kątem rozmieszczenia elementów sterujących. Mamy z grubsza wszystko po staremu, jedynie rząd przycisków, który był dotychczas tutaj, on chociażby odbiór, odrzucanie połączeń przeniesiony został tutaj. Jest to zmiana neutralna moim zdaniem pod kątem ergonomii. Z lewej strony steruje się komputerem pokładowym, z prawej strony tempomatem. Wygodnie wszystko można tutaj obsłużyć. Brak zmian w sterowaniu samochodem z kierownicy oznacza również, że multimedia obsługuje się przyciskami z tyłu, które są mocno niestandardowo ulokowane, ale ponieważ są cały czas pod palcami, akurat jak się trzyma odpowiednio koło kierownicze, tutaj mamy sterowanie głośnością, z drugiej strony piosenkami, to ergonomicznie wypadają bardzo pozytywnie. Elektroniczne zegary z ekranem o przekątnej 10,25 cala występują w każdej wersji hybrydowego Compassa w standardzie. Mamy tutaj dużo informacji, też łatwą obsługę przy pomocy krzyżaka na kierownicy. To, co generalnie teraz przełączam, obecne było na komputerze pomiędzy fizycznymi tarczami przed liftingiem. Teraz zostało to wszystko przeniesione w pełni elektroniczne środowisko, co poskutkowało pewnym dodatkiem w postaci kart, które można sobie odpalić, sterować zarówno ich ilością, jak również zawartością, więc jeśli ktoś chciałby mieć kilka wskazań obok siebie, no to może coś takiego sobie tutaj ustawić i dostrajać. Osobiście z tego nie korzystałem, trochę chaotycznie mi się to wszystko wydaje, no ale jeść nie woła, więc niech sobie będzie. Osobiście wolałem po prostu przełączać się góra-dół pomiędzy tymi środkowymi obszarami. Z minusów tego rozwiązania wymieniłbym zauważalnie gorszą jakość wyświetlonego obrazu niż środkowego wyświetlacza systemu inforozrywki. Też te boczne wskazania powinny moim zdaniem być jakoś lepiej trochę wyeksponowane, może też ładniejsze graficznie. Istnieje za to możliwość modyfikowania ich zawartości, głównie można tam umieścić informacje związane z działaniem układu hybrydowego. Zmiany w palecie silnikowej Compassa spowodowały, że osoby chcące mieć w nim napęd na wszystkie koła skazane są obecnie na hybrydy plug-in, ponieważ zwykłe spalinowce oferują wyłącznie napęd na przód. Biorąc pod uwagę historię marki, taki ruch trudno postrzegać pozytywnie, chociaż można też go trochę bronić tym, że dla większości klientów napędzana jedna oś i tak będzie wystarczająca. Jeśli ktoś jednak chce mieć Compassa 4x4 w 2022 roku, to musi szykować się na wydanie minimum 195 800 zł za wariant z hybrydą 190 koni, a prezentowany mocniejszy wariant 240 koni i wersja Limited oznaczają już 205 400 zł, czyli cenę większą około 50-65 tysięcy złotych względem silników wyłącznie spalinowych, wśród których ostał się jednak diesel, co w dzisiejszych czasach nie jest wcale oczywiste. Wyposażenie, jakie oferuje wersja Limited, zawiera chociażby dwustrefową klimatyzację, światła LED, czujniki parkowania z kamerą cofania, dostęp bezkluczykowy czy adaptacyjny tempomat, czyli poziom dobry jak na cenę tylko spalinowych egzemplarzy, ale płacąc ponad 200 tysięcy złotych za hybrydę, takich rzeczy jak nawigacja, kamery 360 stopni czy podgrzewane fotele bym się jednak w standardzie spodziewał. Te dodatki wymagają jednak dopłaty i ich obecność w testowanym egzemplarzu w połączeniu jeszcze z kilkoma innymi płatnymi ekstra rzeczami podwyższyła jego cenę do około 225 tysięcy złotych.
Poza pluginami w cenniku Compassa znajduje się jeszcze jedna wersja zelektryfikowana, ale już bardziej symbolicznie, bo jest to miękka hybryda z benzyną 1.3 generująca łącznie 150 koni i wyposażona w automatyczną skrzynię biegów. Jest to rozsądna opcja dla osób, które chcą mieć w prezentowanym modelu trochę większą moc i automat, ale nie zależy im na ładowaniu z gniazdka, ponieważ z lakierem metalik i kilkoma pakietami w wersji Limited takiego Compassa wyrwać można za około 160 tysięcy złotych, a gdyby ktoś myślał o jego wynajmie długoterminowym, to dopowiem jeszcze, ile takie finansowanie by kosztowało, opierając się na ofercie partnera Wahacz TV, czyli firmy Carlis Polska. Za parametry przyjmijmy 4-letni okres wynajmu, zerową wpłatę własną i roczny limit kilometrów wynoszący 25 tysięcy i wtedy miesięczna rata wynosi 2688 zł netto albo 3307 zł brutto i w tej kwocie jest pełne ubezpieczenie, przeglądy i części eksploatacyjne i ewentualny samochód zastępczy. W prawym górnym rogu ekranu wyświetla się teraz link, po kliknięciu w który można dowiedzieć się więcej, dopasować parametry wynajmu pod swoje oczekiwania, więc jeśli ktoś myśli o tym modelu, to polecam tam zajrzeć. Link ten wrzuciłem też w opisie filmu. Na układ hybrydowy testowanego Compassa składa się silnik benzynowy o pojemności 1,3 litra i mocy 180 koni, który wprawia w ruch przednie koła, a wspiera go układ elektryczny generujący 60 koni i napędzający koła tylne, zatem rozwiązanie nazwane 4xe takim klasycznym napędem 4x4 nie jest. Zestaw ten gwarantuje takie przyspieszenie od 0 do setki oraz takie od 90 do 140 km na godzinę. Gdy w Compassie wciśnie się gaz w podłogę, zwłaszcza w trybie sportowym, to zapewnia on naprawdę dobrą dynamikę i żwawe reakcje w każdym legalnym zakresie prędkości. Jeśli jednak jeździ się normalnie i po prostu chce przyspieszyć, np. wyjeżdżając z terenu zabudowanego, to reakcje też są ok i pozwalają na bezpieczne wykonywanie manewrów, ale ogólne wrażenie miałem takie, jakbym podróżował samochodem o mocy wyraźnie poniżej 200 koni. Wpływ na takie odczucia ma również styl przyspieszania Compassa, gdzie przy pustych akumulatorach nie czuje się praktycznie wcale elektrycznej i natychmiastowej wstępnej reakcji na wciśnięcie gazu, a auto zaczyna się konkretnie zbierać dopiero wraz z pojawieniem się dźwięku benzyny pracującej na wysokich obrotach, która załącza się czasami szybko, a czasami z wyczuwalną i trochę za dużą zwłoką. Generalnie pedał gazu jest zestrojony defensywnie tutaj i testówka nie zachęca do ostrej jazdy, a do bardziej spokojnego pokonywania kolejnych kilometrów, więc jej papierową mocą nie ma co się za bardzo sugerować i porównywać jej do jakichś sportowych modeli. Na odczucia związane z przyspieszaniem wpływa też masa auta, która wynosi 1860 kg.
Wrażenia dotyczące dynamiki omawiam w przypadku wyczerpanych akumulatorów, ponieważ ogniwa pojemności 11,4 kWh według WLTP w mieście mają pozwolić na przejechanie około 53 km, a mnie w Warszawie i przy kilku stopniach na plusie wystarczyły na około 45 km, ale w dłuższej trasie energia bardzo szybko z nich zniknie i Compass zacznie opierać się głównie na benzynie i wtedy niestety zasięg samochodu też nie będzie imponujący, ponieważ testowany Jeep ma zbiornik paliwa mieszczący skromne 36 litrów, a jego spalanie przy pustych bateriach wynosi około 7-7,5 litra na zwykłych drogach pozamiejskich i wtedy tylko na prądzie pokonywałem około 20% dystansu. Wjeżdżając na ekspresówki, zużycie paliwa rośnie do około 8,5 litra, a przy prędkościach autostradowych uzyskiwałem rezultaty w okolicach 9,5-10 litrów i wtedy już benzyna pracuje przez cały czas. Podróżując po mieście z kolei wyniki oscylowały wokół 8,5 litra i około 30% dystansu jechałem z wyłączoną benzyną. Momenty odpalania się i gaszenia spalinowca są niezauważalne, a dodatkowo bez ostrego przyspieszania pracują cicho, zatem na sposób sterowania napędem przez komputer podczas jazdy nie zwraca się uwagi. Uwagi nie zwraca również skrzynia biegów, czyli sześciostopniowy automat, ponieważ przekładnia ta nie ma tendencji do trzymania na tyle niskich obrotów, aby odbijało się to na akustyce czy pojawianiu się wibracji, a dodatkowo mamy w niej płynną zmianę przełożeń zarówno przy lżejszym, jak i ostrzejszym przyspieszaniu. Jeśli chodzi o ładowanie, to Compass obsługuje prąd zmienny poprzez kabel typu drugiego z mocą do 7,4 kW i w takich warunkach samochód do pełna naładować można w około 1,5 godziny, korzystając z miejskiej infrastruktury albo wallboxa, a ze zwykłego gniazdka nie miałem tego jak sprawdzić, ale po nocy na pewno akumulator będzie miał 100%. Mając porcję energii w mieście, mogłem jeżdżąc w normalnym tempie wcale nie korzystać ze spalinowca, a też ostrzej przyspieszając czułem wtedy wyraźniejsze, zapewniane przez elektryka reakcje w stopniu nieobecnym przy pustych bateriach. Szkoda, że na elektronicznych zegarach nie ma wskazywanego w klarowny sposób, po jakim wciśnięciu gazu wymusi się odpalenie silnika spalinowego. Poza tym monitoring pracy układu hybrydowego wypada ok pod kątem funkcjonalności. Compass ma duże lusterka boczne, odpowiednich rozmiarów jest również w nim frontowa szyba, przez którą dobrze widać maskę dosyć poziomo poprowadzoną. Podszybie jest umiarkowanie długie, to wszystko sprawia, że wjeżdżając gdzieś przodem, trzeba oczywiście się trochę pilnować, ponieważ nie mamy do czynienia z najmniejszym samochodem, ale ogólnie nie jest źle, widoczność na boki jest dobra. Z tyłu po przekątnej widoczność pogarsza z kolei masywny słupek, tylna szyba jest wysoko poprowadzona, ale za to nie opada i też kończy się mniej więcej wraz z nadwoziem. System kamer 360 stopni wymaga dopłaty w wysokości 5600 zł. Występuje on w pakiecie z asystentem martwego pola oraz systemem automatycznego parkowania. Dostaje się jednak kamerę o naprawdę dobrej jakości pod kątem szczegółowości czy takiego ogólnego wrażenia. Jest to poziom zahaczający trochę nawet o segment premium. Mamy też sporo różnych widoków, rozsądnie kontrolowaną perspektywę, bez rozciągania obiektów po bokach. Brakuje mi jedynie, jest to bolesne, zwłaszcza w samochodzie o terenowym przeznaczeniu, możliwości eksponowania bardziej tego, co widzą kamery w lusterkach, chociażby prawego nadkola.
Compass do najmniejszych samochodów nie należy, ponieważ ma 440 cm długości i 187 cm szerokości, ale jego układ kierowniczy z niewielkim stawianym oporem i żwawymi reakcjami przywodzi na myśl mniejsze modele. Jeśli doda się do tego przyzwoitą jak na gabaryty nadwozia zwrotność, to testówką w mieście jeździło mi się z grubsza bezproblemowo, co w wersji hybrydowej jest kwestią jakby nie patrzeć istotną. W trasie dosyć niewielki opór nie znika w pełni, ale reakcje samochodu stają się wtedy bardziej przytemperowane, przez co nie ma problemów z np. przypadkowym myszkowaniem po pasie i bezpieczeństwo jazdy jest realnie ok, ale i tak uważam, że trochę utwardzony układ kierowniczy poprawiłby takie odczuwalne wrażenia pewności prowadzenia. Zmniejszyłbym też agresywność asystenta utrzymania pasa ruchu, który bywa naprawdę irytujący, gdy się można powiedzieć walczy z autem przy na przykład omijaniu jakichś dziur, a niestety nie udało mi się go trwale dezaktywować i zawsze był włączony po odpaleniu silnika. Tego typu zestrojenie układu kierowniczego premiuje płynną, spokojniejszą jazdę i w takim samym stylu stworzone zostało zawieszenie, które jest jednym z mocniejszych punktów Compassa ze względu na bardzo wysoki poziom komfortu, jaki oferuje, bo testowany Jeep płynnie radzi sobie z nierównościami bez twardego dobijania, a dodatkowo bez nadmiernego hałasu i ogólne wrażenie takiej izolacji od niedoskonałości nawierzchni, znane głównie z większych SUV-ów premium, jest w nim w zauważalnym stopniu obecne. Na równiejszych drogach szybkiego ruchu hałas głównie związany z szumami powietrza jest przyzwoicie kontrolowany, a z kolei wyjeżdżając w teren dostaje się prześwit wynoszący 20 cm, głębokość brodzenia 40 cm, kąt natarcia 16,8 stopnia, zejścia 31,7 stopnia i rampowy 22,9 stopnia. Compass nie jest rasową terenówką, ale zjeżdżając z utwardzonych dróg można liczyć w nim na spokojniejszą głowę niż u wielu konkurentów. Na dekoracyjne oświetlenie poliftingowego Compassa składają się takie same elementy co wcześniej, to znaczy podświetlone kieszenie w drzwiach, klamki, a także lampka na podsufitce rzucająca blask na okolice tunelu środkowego, instrumenty pokładowe, wszystkie doczekały się swojego źródła światła, przyciski, przełączniki i są one podświetlone na biało, co tworzy tutaj mocno neutralny nastrój, przez to, że zegary są elektroniczne, trochę mniej przyjemnie dla oka się to prezentuje, ponieważ te zegary takie klasyczne w formie tarczy lewej i prawej dodawały trochę uroku, a tak wyświetlacz jeszcze zwiększa neutralność, która jest tutaj obecna. Odświeżenie Compassa przyniosło w nim z przodu LEDowe światła główne, a paski do jazdy dziennej wykonane w tej samej technologii powędrowały z dolnej na górną część lampy. Kierunkowskazy też się do lamp przeniosły ze zderzaków, ale one pozostały żarówkowe. W kierunkach w bocznych lusterkach diody są za to obecne. A z tyłu mamy niezmieniony wzór z diodowymi światłami pozycyjnymi i żarówkowymi kierunkowskazami. Ogólnie testówka po zmroku i tak prezentuje się nieźle, ale zmiany, które wprowadził lifting, są według mnie zbyt małe i za cenę wersji hybrydowej można wszędzie oczekiwać już LEDów.
Tak samo nie pogardziłbym w światłach głównych bardziej zaawansowanym technologicznie rozwiązaniem z jakąś adaptacyjnością, a dostaliśmy zwykłe statyczne LEDy i to jeszcze nie umieszczone w soczewkach, przez co precyzja świecenia wypada w nich przeciętnie, za to oferują one dobrą moc. Światła diodowe występują w każdej wersji teraz w standardzie, więc i tak jest to progres względem przedliftowych żarówek i opcjonalnych biksenonów. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest niezbyt gruby, ma też obłe kształty, nie jest zbyt ciężki, więc ogólnie nie przeszkadza w kieszeni. Mamy tutaj pod kątem wykonania na większości powierzchni przyzwoity, czarny, chropowaty, a zatem rozsądny plastik, są też dekoracyjne srebrne wstawki. Przyciski z tyłu są gumowane. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywa, dobrze wyglądające, przyozdobione szwami. Szwy obecne są również trochę niżej na wstawce z ekoskóry. Na drzwiach górne partie są także miękkie. Odpowiednio miękki jest również podłokietnik. W niższych częściach kokpitu mamy standardowe twarde plastiki. Przez zaprojektowanie tych sekcji i tak nie są one zbytnio widoczne. Przyjemnie wypada srebrna dekoracyjna wstawka. Mniej przyjemnie jest z kolei na tunelu środkowym, gdzie mamy dużo fortepianowej czerni, przez co ten obszar wygląda estetycznie najgorzej w całym samochodzie moim zdaniem. Jeśli chodzi o detale, jakieś pokrętła, przyciski, to dobrze działają, też nie można się przyczepić do jakości ich wykonania. Jeśli chodzi o spasowanie, to żadnych niepożądanych dźwięków nie słyszałem podczas jazdy, ani podczas naciskania również, a ogólnie jeśli weźmie się Compassa po prostu jako Compassa, to znaczy model startujący od 120 kilku tysięcy złotych, to jego jakość wykonania jest naprawdę ok, trudno jest się tutaj do czegokolwiek bardziej przyczepić, ale jeśli weźmiemy jego hybrydową odmianę z półką cenową już ponad 200 tysięcy złotych, to ogólna ocena musi być trochę skorygowana w dół. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki spory zapas wolnej przestrzeni. Nad głową też jest ok, ponieważ nawet konkretnie się prostując, od podsufitki dzieli mnie jeszcze taki margines. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w umiarkowanym stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, występuje w niej rozkładany podłokietnik. Z kolei w przednim podłokietniku wyposażonym w regulację przód-tył kryje się schowek. Bagażnik Compassa ma pojemność 420 litrów, cechuje się on dosyć wysokim progiem załadunkowym, umiarkowanie dużym otworem, a także regularnymi kształtami. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to z lewej strony mamy gniazdo 12V, z prawej strony znaleźć można niewielką kieszeń w nadkolu. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu znalazło się koło zapasowe, co nie jest zdecydowanie standardem w hybrydach plug-in, więc warto to docenić. Z lewej strony kufra znajduje się jeszcze przycisk do zamykania elektrycznej klapy. Zazwyczaj tego typu elementy sterujące znajdują się tutaj i przyznam, że za pierwszym razem miałem taką chwilę konsternacji, kurczę, jak ten bagażnik elektrycznie zamknąć. Maksymalne zdolności ładunkowe uzyskać można po złożeniu drugiego rzędu siedzeń, wynoszą one 1239 litrów. Co nietypowe, oparcia są na niższym trochę poziomie niż podłoga bagażnika.
Podsumowując, lifting wyraźnie poprawił odbiór Compassa poprzez unowocześnienie i upiększenie miejsca pracy kierowcy, ale wprowadzony układ hybrydowy 240 koni nie zrobił na mnie zbyt dobrego wrażenia, ponieważ dopłacając kilkadziesiąt tysięcy złotych ani nie otrzymuje się dzięki niemu wyróżniających osiągów, ani też niskiego spalania. Hybrydę plug-in polecałbym zatem osobom, które jeżdżą codziennie na krótszych dystansach i mogą ją regularnie ładować, a przy okazji lubią czasami pojechać gdzieś, gdzie napęd na wszystkie koła może się przydać. Dla reszty bardziej kuszący może być tańszy Compass w tylko spalinowym wariancie, bo ogólnie jest to naprawdę przyjemny w odbiorze i wyróżniające się pod kątem komfortu podróży SUV. I to wszystko, co przygotowałem o Compassie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli ktoś myśli o wynajmie albo leasingu jakiegoś samochodu, polecam zajrzeć na carleasepolska.pl, a jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!